Dzień dobry, szanowni państwo, witam Was serdecznie na bikeshow.cc w kolejnym oponiarskim odcinku. Dzisiaj będą opony dla tych, którym wiecznie za mało gumy, wiecznie za mało kilometrów i po prostu chcą opon do szosy, które wytrzymają dużo więcej niż jeden sezon u przeciętnie jeżdżącej osoby. Czyli moim zdaniem spokojnie wytrzymają ponad 10 tysięcy kilometrów. Więc dzisiaj będzie o Continental Gator Hardshell o szerokości 32 mm, czyli zdaniem Continentala i też wielu komentujących najbardziej wytrzymałą oponę szosową w historii marki Continental. No to lecimy z szybciutkim podsumowaniem testu, bo tutaj nie ma co przeciągać, nie ma co gadać za dużo, bo temat jest prosty. Opony. Opony Continental Gator Hardshell, czyli opony, które są takim jeszcze bardziej pancernym bratem opon Continental Gator Skin, które pewnie część z Was dobrze zna, bo zwłaszcza jak się w internecie gdzieś szuka opinii i szuka po prostu porad dotyczących tego, jakie długodystansowe, mało zużywające się, nie bardzo drogie opony wybrać, no to Gator Skin gdzieś tam się dość często pojawia. Więc Continental postanowiło zrobić opony jeszcze bardziej od Gator Skina pancerne i też nie bardzo drogie. I tak powstały te opony. W moim przypadku są to opony szerokości 32 mm. Ja je testowałem w rowerze, który jest de facto gravelem, natomiast ja sobie Super Sixa na taką końcówkę sezonu skonfigurowałem tak, żeby jeździć nim głównie szosowo w koło komina. Więc mamy tutaj Ultegry 60, koła i włożyłem tutaj te opony, założyłem je na dętkach TPU, ale co ciekawe, nie są to dętki TPU szosowe, tylko gravelowe Ride Nowa, więc są troszeczkę cięższe niż szosowe, no ale przez to jeszcze bardziej pancerne. Więc zestaw, który wygląda szosowo, mamy wysoki stożek, mamy de facto szosową oponę, ale na tym rowerze jeżdżę w taki sposób, że po prostu jeżeli widzę jakiś szuterek fajny, jakąś leśną ścieżkę, jakiś gruz, to tam wjeżdżam, jeśli mam ochotę. Więc chodziło o te opony szosowe, które nie boją się gruzu. I tak to w moim przypadku testowo wyglądało. Ja na tych oponach zrobiłem około 1200-1300 km, czyli nie bardzo dużo, ale co jest ważne, po tym okresie testu nie widać w zasadzie żadnych śladów zużycia na tych oponach. Czyli z jednej strony nie widać żadnych śladów zużycia takiego stricte od kilometrów, ale też nie widać żadnych śladów uszkodzeń na tych oponach. A jest to o tyle ciekawe, że naprawdę bywało trochę ostrych kamieni i tym podobnych elementów, które na bardzo wielu znanych mi oponach, które testuję, jednak już jakieś ślady powinny zostawić. To są bardzo twarde opony, ale ma to swoje plusy i minusy i o tym za chwilę.
Porównując te opony z Gator Skinami zwykłymi, są to opony, które mają po prostu wszystkiego więcej. Czyli jest tutaj więcej gumy, one są cięższe i to widać. Natomiast jeżeli chodzi o opory toczenia, to te opory są tym wyższe, im niższe będzie ciśnienie. Znaczy, jest to coś oczywistego, natomiast mówimy tutaj o porównaniu, czyli przy Gator Skinach i przy tych oponach im będziemy niżej schodzili z ciśnieniem, tym bardziej będą się rozjeżdżały te wyniki oporów toczenia. Po prostu te opony, im wyższe ciśnienie, tym radzą sobie lepiej i na takim ciśnieniu naprawdę wysokim, ponad 4 atmosfer, jak na oponę 32C wysokim oczywiście, te opory toczenia są już bardzo mocno zbliżone do zwykłych Gator Skinów, a jednak jest to opona, która jest bardziej wytrzymała od Gator Skina, co może być ciekawe, bo cena też jest mniej więcej zbliżona. Są troszeczkę droższe, ale generalnie jak na to, że jest to bardziej pancerna opona, to te opory toczenia przy wyższych ciśnieniach są bardzo podobne, co jest dość w przypadku tych opon ciekawe. Oczywiście nie są to szybkie opony i porównując je oczywiście z takimi zwykłymi, w sensie szybkimi Grand Prix 5000, na których jeździłem w tym roku, a nawet z tymi troszeczkę bardziej wzmocnionymi Grand Prix 5000, czyli Grand Prix 5000 All Season, to czuć, że ta opona jeździ wolniej i tak jakby szybkość no nie jest jej atutem i to nie są absolutnie wyścigowe opony, to jest stworzono z myślą o osobach, które po prostu jeżdżą dużo i chcą mieć święty spokój. Tak jak wam mówiłem, przebić jest je bardzo trudno i no, mi się nie udało ich przebić i też nie udało mi się po prostu zostawić żadnych śladów zużycia po tym okresie testu, co jest moim zdaniem ich głównym plusem. Plusem jest też to, że faktycznie, no tak jak wam mówiłem, te opory toczenia względem zwykłych Gator Skinów są bardzo podobne. Natomiast gdzie widzę główną różnicę, albo w zasadzie gdzie widzę problem tych opon? W zasadzie problemy widzę dwa. Pierwszy jest taki, że jeżeli myślelibyście o tego typu oponach jako o oponach całorocznych, to dlaczego jednak to nie są opony all season czy tam four season? Bo ta guma jest twarda. Tutaj priorytetem było stworzenie opon bardzo wytrzymałych i z taką gumą, która się wolno zużywa. A no niestety nie jest to najlepsza receptura na stworzenie opon również bardzo przyczepnych w trudnych warunkach, zresztą w ogóle przyczepnych, bo te opony, porównując je na przykład z Grand Prix 5000, nawet na suchej nawierzchni, kiedy zaczynamy wchodzić w zakręty bardziej agresywnie, po prostu szybciej, to czuć już, że tam, gdzie przy Grand Prix 5000 jest święty spokój, tutaj już zaczyna być słychać tę oponę, a jak w zakręcie zaczyna być słychać oponę, to wiadomo, że gdzieś blisko jest ten punkt, kiedy ona przyczepność zerwie, więc tym gorzej niestety w warunkach mokrych. To po prostu nie jest opona z miękką gumą, jest to opona z twardą gumą, a no to oznacza po prostu gorszą przyczepność. Mimo tych śladów w zasadzie identycznego bieżnika jak przy Grand Prix 5000 AS, to to jest zupełnie inna opona, dużo tańsza opona, ale jednak trwała, pancerna, ale jednak nie tak dobrze przyczepna jak te opony stricte All Season, Four Season stworzone z myślą również o jeździe w trudnych warunkach. No, mimo tego, że opony szosowe, prawda, bez bieżnika, to jednak mieszanka gumy sprawia, że są opony szosowe, które się dobrze czują na mokrym i są opony szosowe, które się nie czują dobrze na mokrym i te zdecydowanie do takich dobrze czujących się na mokrych opon nie należą. Jaki widzę jeszcze jedyny mały minus w nich, to jest to, że to są opony o maksymalnej szerokości 32. W sensie 32 to jest jej maksymalna szerokość, a wydaje mi się, że wiele osób, które szuka tego typu opon, na przykład do Road Plusa, które będą oponami szosowymi, na przykład, nie wiem, wybieracie się na jakiś wypad z rodziną na Mazury albo gdziekolwiek, gdzie będą różnej jakości drogi i chcielibyście mieć opony szosowe, ale takie, które pozwolą wam w spokoju zjechać z tego asfaltu, no to jednak tego typu osoby często szukają 35 na przykład, a nawet większych opon, co pokazało ostatnio Pirelli. No i o ile na przykład Continental Grand Prix 5000 All Season jest dostępny jako 35, tak te opony niestety jako 35 dostępne nie są, ale myślę, że Continental to nadrobi, bo aż się prosi, żeby taka opona była też dostępna w wariancie po prostu szerszym. Jak podsumować ten test? Proszę Państwa, tak jak Wam mówiłem, bardzo moim zdaniem fajny wybór dla osób, które potrzebują po prostu opon do tłuczenia dużej ilości kilometrów i nie chcą się przejmować zużyciem ani przebiciem. W tych kategoriach spisały się u mnie bardzo dobrze. No nie złapałem żadnego kapcia, no ale umówmy się, że to jeszcze nie, to o niczym nie świadczy. Bardziej świadczy to, że naprawdę nie widzę po tych oponach żadnych śladów zużycia, więc to naprawdę sprawia, że one pojeżdżą po prostu długo. I też jak sobie popatrzę na moje odczucia i porównam je z tym, co na przykład można znaleźć na Bicycle Tire Rolling Resistance, to się to mniej więcej pokrywa, czyli faktycznie w porównaniu z Gator Skinem jest to opona troszeczkę wolniejsza, ale jeżeli używacie w tego typu oponach dość wysokiego ciśnienia, to różnice będą bardzo małe. Tak naprawdę bardziej odczujecie to, że ona jest cięższa, więc rower będzie cięższy. No jest troszeczkę bardziej mułowata, ale no coś za coś faktycznie sprawia wrażenie bardzo pancernej i czuć, że zużywa się po prostu wolno. Więc myślę, że jest to dalej ciekawy wybór dla osób, które lubią tego typu opony, którymi się nie trzeba przejmować. No myślę, że to dociągnięcie do tych szerokości większych dobrze zrobi Continentalowi. Pewnie się to za jakiś czas wydarzy, bo tego typu opony po prostu będą fajną opcją do roweru, do jazdy po różnej jakości drogach, ale właśnie jednak troszeczkę więcej szerokości pozwoliłoby jeszcze bardziej zejść z ciśnieniem, dałoby więcej komfortu, no i na takiej sypkiej nawierzchni jednak niskie ciśnienie plus duża szerokość, nawet na oponie z gładkim bieżnikiem sprawia, że ta opona po prostu jest bardziej przyczepna. Materiał oznaczam jako sponsorowany, bo opony do testu dostałem od Shimano, więc tutaj siłą rzeczy nagrałem materiał, wy go obejrzeliście, zasięgi na tym wzrosły, więc ja odniosłem korzyść, więc oznaczam materiał jako sponsorowany, jak za każdym razem, kiedy czegoś sam nie kupuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tych opon, piszcie, one u mnie zostają, no bo nie widać żadnych śladów zużycia. Nie są to opony, które będą moim pierwszym wyborem na takie opony do jazdy w lecie, bo jednak różnice w tych oporach toczenia są odczuwalne na szosie. Natomiast jako opony właśnie do testowania różnych kół, czy po prostu do jazdy w gorszych warunkach, albo tak właśnie jak teraz, czyli kiedy robię krótkie trasy, ja lubię sobie połączyć szosę z szutrem, to jest to całkiem ciekawy wybór, więc zostaną, więc jak macie jakieś pytania, piszcie, a jeżeli jeszcze coś się pojawi z tymi oponami, no to uzupełnimy materiał. Póki co Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, hej!